Witam. Dzisiaj yy, witam Was. Dzisiaj sobie gramy w Tower Defense. Mamy nowy update. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba. Mm, no, więc zaczynamy. Y, Jest nowy update yy, o jakiś Italian. Crate'y są jakieś. Mm, można sobie sobie zobaczyć. Jakiś Italian, Italian Crate, Traits, Brr Brr Patapim, Boneka Ambulabu, Tralalero Tralala. <clears throat> Więc mm, no zobaczymy sobie, jak ten to wygląda. Zobaczmy sklepik. Mamy nowe tutaj Italian Crate'y. Wiecie co, mam dwa tysiące dwieście dziewięć gemów. Kupmy sobie trzy. A czemu nie? Kupmy sobie trzy. Te. Mamy gemy, to czemu nie? Tak, mamy Tung Tung Tung, który ma, no, nawet fajne rzeczy. No. Mamy Tralalero, który chodzi, ma, ma trzydzieści sześć tysięcy D P S-a. Ma zero przecinek pięć, ok, jakiś Boneka Ambalabu. No ma sto tysięcy D P S-a, no dwieście ma damage'a. Yy, Brr Brr Patapim ma sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, oho, dobra, no to on już ma fajne, on ma fajne, no. I mamy Galaxy Tung Tung, on ma sto osiemdziesiąt tysięcy i zero przecinek jeden, no i siedemdziesiąt pięć range'a, nice. Fajnie, fajnie, więc otwórzmy sobie może już gifta, otwórzmy sobie jednego, może zobaczmy. Mamy, i mamy Tung Tunga, mamy nowego Tung Tunga. Hmm, i zobaczmy, czy... Okej, on kosztuje trzysta, mamy Tung Tunga, on ma jakieś... On ma fajne, ma trzydzieści trzy. Nieźle. Otwórzmy jeszcze jednego. Ja bym chciał tego Tralalero Tralala. On mi się podoba. Dobra, znowu mamy Tung Tunga. Więc jakoś... No tak średnia. Zróbmy jeszcze raz. Okej. O! Co? Nie! Nie, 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 nie wierzę w to. Brr, Brr Patapim nam wyleciał. <laughs> Co jest? Nie no. No, dobra. Czekajcie, ja muszę sobie usunąć go, tego typa i założyć Brr Brr Patapim. Oczywiście tego Tung Tunga też załóżmy zamiast tego, bo w sumie ten mi nie jest potrzebny. Tego Tung Tunga. Yo! Ty wyleciał nam! Ej, ja nie mogę. Ej, dobra, aż ja... Jeszcze sobie dokupujmy. Jeszcze dokupmy jeszcze. Ile mamy gemów? Jeszcze dziewię-, jeszcze tysiąc trzysta. Kupmy jeszcze. Jeszcze... Dobra, jeszcze jednego crate'a kupmy. Kupmy jeszcze jednego crate'a.
Może nam wyleci Galaxy Tung Tung? Tung Tung, tylko ja chcę tego Tralalero Tralala. Nie, dobra. Ciekawe, po ile chodzą na trading, nie? E, Może, ej, w sumie jak mamy tyle tych tung tungów, to może sobie rozdamy jakiegoś? To wie to. Możecie napisać niki, jak chcecie, nie? Jak napiszecie tak z trzy niki. Dobra, trzy niki i rozdajemy go, nie? To wtedy na kolejnym filmie y, ogłosimy zwycięstwo, więc będzie do wygrania taki tung tung. I... I sobie zobaczymy, nie? Ale chyba, że chcecie gifta wygrać. Dobra, nie, zróbmy na gifta, bo wtedy możecie wygrać więcej, więc jeśli chcecie wygrać takiego gifta, yy, napiszcie swój nick, w liście subik i nick w komentarzu, tak? Tak jak mówię, co najmniej trzy niki muszą być, tak? To wtedy wybiorę zwycięstwo, zwycięzcę, no wiecie, o co chodzi. I no i będzie okej, nie? Więc kupmy jeszcze ostatniego. Może nam wyleci, no. Może nam wyleci ten Tralalero. Ja nie mam... Chwila. Powiedz, że mi się nie otworzył. Zobaczmy, czy te w ogóle... Ym, ym, czy ta, ja mam... Czy te właśnie te lak coś daje, nie? I zobaczmy, czy nam da. Masz jakiegoś shiny nam to też? O, jest! Tralalero, tralala. Okej. Nice. No i fajnie. No i się nam... No to taki dzisiejszy nasz... Jakby... No to to będzie chyba tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, łapka w górę, subik. I możecie napisać jakiś miły komentarz, jeśli chcecie. No i dziś rozdajemy sobie takiego jednego gifta za trzysta dla jednej osoby. Tak, co najmniej trzy niki, więc to by było na tyle. Mamy dzisiaj, nawet nie wiem, ile ten Patapin kosztuje, ale fajnie, więc widzimy się w następnym odcinku. Jeśli będą trzy niki, to wylosujemy na kolejnym odcinku zwycięstwo, więc to będzie na tyle. Pa, pa!